Witam Cię, jaki jest ten plebiscyt? Poważny czy bardzo subiektywny?
Chciałoby się powiedzieć, że jest to plebiscyt jak najbardziej fachowy i, i do pewnego stopnia tak jest. To jest Złota Piłka, to jest przede wszystkim nagroda za indywidualne dokonania wsparte tymi drużynowymi. Ale nie da się też ukryć, że dodatkowe punkty, i są to bonusy niemałe, otrzymuje się raz za popularność, rozpoznawalność, dwa za wcześniejsze dokonania, wykraczające poza ostatni rok, za status, jaki osiągnęło się na, na boiskach. Jeżeli spojrzymy na to, jak rozkładały się głosy poszczególnych dziennikarzy, to rzeczywiście możemy dojść do wniosku, że Robert Lewandowski tych dodatkowych punktów dostał zdecydowanie za mało, zdecydowanie mu ich zabrakło. Tylko dwóch dziennikarzy umieściło go na pierwszym miejscu, to nasz redakcyjny kolega Maciej Iwański i przedstawiciel niemieckiego Kickera. W swoich piątkach Lewandowskiego zmieściło zaledwie szesnastu ze stu osiemdziesięciu głosujących dziennikarzy z całego świata. To się później e, przełożyło na ostateczny wynik tego plebiscytu. Robert Lewandowski zdobył czterdzieści cztery punkty. Nawet nie dobił do granicy, do, do, do bariery tych pięćdziesięciu punktów. Zdobył ich ponad dziesięciokrotnie mniej niż trzeci w, plebis- w plebiscycie France Football Cristiano Ronaldo. To jest przepaść, która wiele nam mówi o tym, jak Robert jest postrzegany i jakie są kryteria tego plebiscytu. O tym, z czego ta przepaść wynika w kontekście naszych oczekiwań i w kontekście stanu faktycznego, czyli wyników plebiscytu, opowiedział nam specjalista od marketingu sportowego Grzegorz Kita.
My jako Polacy mamy naprawdę bardzo mocno wyostrzoną percepcję co do osiągnięć Lewandowskiego, co do jego statusu. My co więcej dowartościowujemy go jeszcze bardziej, ponieważ my też obserwowaliśmy jego karierę, widzimy, dokąd doszedł, jaki ma wpływ na reprezentację. Dokonujemy swoistej syntezy jego osiągnięć i w związku z tym nasze oczekiwania są wyższe. Tutaj głos oddają ludzie, można powiedzieć, z całego świata. To nie jest ranking, to nie jest analiza oparta o elementy matematyczne, tylko to jest swoisty plebiscyt, gdzie głos osoby reprezentującej na przykład Gwineę Równikową, czy Honduras, czy Pakistan ma takie same znaczenie, jak głosy oddawane przez osobę z Niemiec, z Hiszpanii czy z Polski, więc to już samo w sobie w pewnym sensie jakby zaburza wyniki tego plebiscytu. Tam się dostrzega po pierwsze Ligę Mistrzów, ale Ligę Mistrzów rozumianą jako blockbustery, czyli mecze największych potęg, albo to wszystko, co dzieje się ponad fazą grupową, gdzie Lewandowski z Bayernem no, zatrzymał się na, na jednej ósmej finału. Częściowo mamy do czynienia też z takim systemem naczyń połączonych i właściwie z efektem śnieżnej kuli. Jeżeli ktoś przypatruje się Manchesterowi City, czy przypatruje się Messiemu, widzi jeszcze więcej, jeszcze bardziej go docenia i jeszcze bardziej niejako zamykając swoją percepcję na innych poza nim.
A poza tym odpowiedzialność za taki werdykt jest bardzo, bardzo rozproszona.
Owszem, bo jak wspomnieliśmy, tych, tych głosujących jest aż stu osiemdziesięciu. To też jest trochę tak, my często lubimy powtarzać, że Robert Lewandowski zdobyłby złotą piłkę, gdyby grał dla Realu Madryt, czy, czy Barcelony, czy dla któregoś z tych największych angielskich klubów. Coś w tym jest, bo z tymi klubami miałby pewnie większe szanse, żeby Ligę Mistrzów wygrać. Z Bayernem mu się to nie udaje, w tym sezonie to też będzie piekielnie trudne, a poza tym dodajmy, w tych najważniejszych wiosennych meczach i Polak, i cały Bayern zwykle zawodził. Nie wiem, czy to jest kwestia takiej indywidualnej popularności, rozpoznawalności, bo Robert Lewandowski jest rozpoznawalny na całym świecie. Rzecz w tym, że ludzie w różnych zakątkach świata, nie tylko w tych naj, najodleglejszych, chyba nie zdają sobie sprawy z tego, jak wiele on y, osiągnął i jakich rzeczy dokonuje, ile tego kosztuje wysiłku i pracy. On do Paryża przyjechał jako gwiazda pierwszej wielkości. Tak był odbierany, tak był przywitany, tak był traktowany. Pamiętajmy, że zanim wręczył Alissonowi Becker, Beckerowi tę nagrodę dla bramkarza roku, dziewiąty w tej, w tej klasyfikacji był Wojciech Szczęsny, to Lewandowski na scenie, na oczach wszystkich otrzymał niesamowicie sympatyczny hołd ze strony Didiera Drogby. Przypomnijmy sobie ten, ten moment.
I'm so happy that you're here.
Jestem taki szczęśliwy, że tu jesteś.
This is my ceremony. Let me enjoy my time.
Ale to moja ceremonia.
You know, let me.
Pozwól mi się nacieszyć tą chwilą. Na poważnie, chcę ci podziękować za twoją obecność.
No, I, I really want to thank you. Really want to thank you for being here tonight.
To dla mnie zaszczyt.
It's a real honor. And uh, you spoke recently about your addiction for scoring goals.
Rozmawialiśmy wcześniej o twoim uzależnieniu od strzelania goli. Myślę, że to jest coś, co nas łączy.
And uh, it seems like we share the kind of the same addiction. And you put all the goalkeepers
Sprawiasz kłopoty wszystkim bramkarzom i jestem ciekawy, czy przyszedłeś tu prosić o przebaczenie.
you know. So I want to know, are you here to ask for forgiveness or what?
Staram się po prostu wykonywać swoją pracę.
No, Drogba wiedział, co mówi, sam też był dobrym snajperem. Natomiast ogólnie, biorąc pod uwagę, że Roberta usadzono w pierwszym rzędzie, zaraz koło Leo Messiego, to jednak dobrze, że był, bo był dobrze widoczny.
Był po raz pierwszy w karierze, a przypomnijmy, w dwa tysiące piętnastym roku był wyżej, był na czwartym miejscu, które pewnie wczoraj byśmy przyjęli jako wielki sukces. Był tam też, żeby właśnie popracować nad swoim wizerunkiem. To jest trochę jak z wystawnymi bankietami, na które nie zawsze mamy ochotę wyjść, chociaż tutaj ochota była w tym roku całkiem spora, ale idziemy, żeby się pokazać, żeby zaimponować, żeby utrwalić swój wizerunek w oczach tych, którzy obserwują nas z różnych perspektyw. A z boku całą tę ceremonię obserwował nasz wysłannik do Paryża, Jacek Kurowski.